Czy kiedykolwiek byłeś duchem, myślałeś, że wszystko idzie świetnie, ale nagle ona znika bez śladu, pozostawiając cię w zawieszeniu, pytając, co poszło nie tak, a może ona gra gorącą i zimną, jednego dnia jest nad tobą, a następnego dnia cisza radiowa, to jest szalone, prawda? Pozwól mi być brutalnie szczerym z tobą, kobiety grają w gry i jeśli nie rozpoznasz tych gier i nie wiesz, jak sobie z nimi radzić, utkniesz w niekończącej się pętli frustracji, zamieszania i złamanego serca. Ale oto kicker, to nie twoja wina, że te gry istnieją, ale twoim obowiązkiem jest je przechytrzyć. To nie twoja wina, że te gry istnieją, ale to twoja odpowiedzialność, aby je przechytrzyć. Dzisiaj dam ci dziesięć kuloodpornych strategii, aby przechytrzyć każdą kobietę grającą w gry z twoim sercem. I nie mówię o manipulacji, mówię o opanowaniu siebie poprzez stoicyzm. Staniesz się spokojnym w burzy, niezachwianym mężczyzną, którego kobiety nie mogą kontrolować, więc zapnij pasy, ponieważ będzie to szalona jazda, która zmieni sposób, w jaki radzisz sobie z relacjami na zawsze, zanim zanurzymy się w dziesięciu S. Sposobów przechytrzyć kobiety. Wyjaśnijmy sobie jedną rzecz, dlaczego kobiety grają w te gry, dlaczego cię osaczają lub utrzymują w emocjonalnym zawieszeniu. Prawda jest taka, że kobiety używają tych gier, aby przetestować twoją siłę emocjonalną, sprawdzają, czy mogą cię kontrolować, manipulują tobą i sprawiają, że wątpisz w siebie, a jeśli im się uda, jesteś skończony, przegrałeś, stracą do ciebie szacunek, a ty zostaniesz w pogoni za nimi desperacko szukając potwierdzenia, ale oto dobra wiadomość, nie musisz się w to bawić. Zamiast być marionetką w jej emocjonalnej kolejce górskiej, staniesz się panem własnych emocji. Dzięki stoicyzmowi nauczysz się, jak zachować spokój, opanowanie i kontrolę bez względu na to, jaką grę próbuje wyciągnąć. Nie chodzi tylko o wygrywanie z kobietami, chodzi o przejęcie kontroli nad swoim życiem, chodzi o odmowę bycia emocjonalnie manipulowanym i stanie wysoko jako mężczyzna, który zna swoją wartość. Więc jeśli jesteś zmęczony byciem granym, jeśli skończyłeś z emocjonalnymi grami i jesteś gotowy, aby wziąć swoje życie, te dziesięć stoickich strategii zmieni twoje życie. Numer jeden. Odłącz się emocjonalnie. Pierwsza strategia jest podstawą wszystkich innych. Odłącz się emocjonalnie. Odłączenie się nie oznacza, że ci nie zależy. Oznacza to, że nie jesteś już kontrolowany przez swoje emocje, nie jesteś już reaktywny. Większość facetów wariuje, gdy kobieta odsuwa się lub zaczyna zachowywać się zimno. Stają się niespokojni, zaczynają myśleć i próbują naprawić sytuację, ale oto prawda, kobiety testują cię, chcą zobaczyć, jak łatwo. Jak łatwo rozpadasz się pod presją, a kiedy gonisz za nimi desperacko pragnąc ich uwagi, oblewasz test. Zamiast tego musisz pozostać emocjonalnie oderwany, niezależnie od tego, czy ona wysyła ci S M S co pięć minut, czy też duchuje cię przez tydzień, twój stan emocjonalny musi pozostać taki sam, jesteś spokojny, jesteś skupiony. Nie jesteś kołysany przez jej gry. Im więcej ćwiczysz emocjonalne oderwanie, tym bardziej stajesz się atrakcyjny. Kobiety przyciągają mężczyzn, którzy potrafią zachować spokój.
W każdej sytuacji, ponieważ pokazuje to siłę i siłę, mój przyjacielu. To właśnie sprawia, że nie można ci się oprzeć. Numer dwa. Rozpoznaj wzorce zachowań. Kobiety są stworzeniami nawyku i zaufaj mi, gdy zaczniesz zwracać uwagę, zauważysz wzorce w ich zachowaniu, których wcześniej nie widziałeś. Dlaczego jest to ważne? Ponieważ wzorce ujawniają intencje, a gdy zobaczysz wzorzec, gra staje się przewidywalna, a kiedy coś jest przewidywalne, możesz łatwo to przechytrzyć. Podzielmy to. Jeden z najczęstszych wzorców, które zobaczysz, jest gorący i zimny zachowanie jednego D N. A jej pisze do ciebie non-stop, mówiąc, jak niesamowity jesteś, sugerując wspólne plany na przyszłość. Następnego dnia nic świerszcze, nagle jest zajęta, zdystansowana lub zachowuje się, jakby jej to nie obchodziło. To jest szalone, prawda? To jest klasyczna strategia push-pull. Kobiety robią to, aby zobaczyć, czy mogą cię ścigać. Jeśli się na to nabierzesz i zaczniesz wysadzać jej telefon pytając, czy wszystko jest w porządku, czy zrobiłem coś złego, grasz prosto w jej ręce. Oto, co musisz zrobić: rozpoznać, że jest to test twojej kontroli E M. Emocjonalnej. Ona chce zobaczyć, czy może uzyskać. Większość facetów oblewa ten test, ponieważ panikują i gonią mocniej, ale ty nie jesteś większością facetów, zamierzasz zachować spokój, opanowanie i pozwolić jej przyjść do ciebie. Gdy nie reagujesz na jej gorące i zimne zachowanie, nagle odwracasz scenariusz, ona jest tą, która cię ściga, zastanawiając się, dlaczego nie dałeś się nabrać na jej grę i pozwól mi wyjaśnić, że to zachowanie nie zawsze jest złośliwe, czasami kobiety robią to podświadomie, testując twoją pewność siebie, nawet nie zdają se sobie z tego sprawy, ale niezależnie od tego, czy jest to zamierzone, czy nie, wynik jest taki sam. To samo musisz pozostać emocjonalnie uziemiony i niezachwiany. Innym wzorem, na który należy zwrócić uwagę, jest technika kruszenia chleba. Jest to sytuacja, w której ona poświęca ci wystarczająco dużo uwagi, aby cię zainteresować, ale nigdy w pełni się nie angażuje. Możesz dostać zalotny tekst tu i tam lub zgodzi się na spędzenie czasu. Ale kiedy nadejdzie czas na zrobienie prawdziwych planów, nigdzie jej nie znajdziesz. Jest to gra zaprojektowana, aby utrzymać cię na haku, inwestując swój czas i e energię, nie otrzymując w zamian żadnego prawdziwego zaangażowania. Jak sobie z tym poradzić? Nie jestem tu dla połowicznej uwagi, jeśli nie jesteś zainteresowany wspólnym spędzaniem czasu, to w porządku, ale nie zamierzam czekać na ciebie, nie jesteś zły, nie jesteś emocjonalny, a co najważniejsze, nie ścigasz się, robiąc to, dajesz jasno do zrozumienia, że masz standardy i nie jesteś skłonny zadowolić się mniej niż na to zasługujesz. Numer trzy. Ustal granice wcześnie. Ustalanie granic nie polega tylko na ochronie siebie, ale także na dowodzeniu. Chodzi o ochronę siebie, chodzi o rozkazywanie szacunku, a oto surowa prawda, jeśli nie ustalisz granic na początku związku, sygnalizujesz jej, że możesz chodzić po tobie. Większość facetów boi się ustalać granice, ponieważ myślą, że to odstraszy kobiety, ale pozwól, że coś ci powiem, kobiety pragną granic. Dlaczego? Ponieważ granice pokazują, że szanujesz siebie, a mężczyzna, który szanuje siebie, jest mężczyzną, którego inni też będą szanować, więc jak ustalasz granice, nie pojawiając się jako K. Kontrolujący lub niepewny? Najpierw zrozum, że granice dotyczą twojego dobrego samopoczucia. Nie chodzi o mówienie jej, co może, a czego nie może zrobić. Chodzi o komunikowanie, czego potrzebujesz, aby czuć się szanowanym w związku. Na przykład, jeśli ona ciągle odwołuje plany w ostatniej chwili lub pozostawia cię w zawieszeniu bez wyjaśnienia, nie ignorujesz tego ani nie wzruszasz ramionami. Zwracasz się do niej spokojnie i bezpośrednio o to, jak to się rozgrywa. Hej, zauważyłem, że ostatnio często odwołujesz, a ja cenię. K. Konsekwencje, jeśli nie jesteś zainteresowany robieniem planów. Nie atakujesz jej, nie oskarżasz jej, po prostu określasz swoją granicę i oto magia tego, kiedy komunikujesz granice z miejsca szacunku do samego siebie. Zmusza ją to albo do zrobienia kroku w górę i szanowania cię, albo pójdzie dalej, tak czy inaczej, wygrywasz, ponieważ chronisz swoją energię emocjonalną. Pozwól mi podać typowy scenariusz, w którym granice są kluczowe. Powiedzmy, że spotykasz się z kobietą, która lubi flirtować z innymi facetami przed tobą. Może to robić, aby wzbudzić w tobie zazdrość lub sprawdzić, jak bardzo ci zależy. Większość facetów albo wybucha i wpada w złość, albo siedzi tam dusząc się z zazdrości, ale nie ty. Spokojnie odciągasz ją później na bok i mówisz: słuchaj, nie jestem w grach, jeśli interesujesz się innymi facetami, to w porządku, ale nie zamierzam się przy tym trzymać. Zauważ, jak nie reagujesz emocjonalnie, wyznaczasz granice i pozostawiasz jej uszanowanie tego, jeśli tego nie zrobi, odchodzisz. Numer cztery. Zachowaj spokój pod presją, jeśli chodzi o gry umysłowe. Nic nie jest potężniejsze niż zachowanie spokoju pod presją. Kobiety często testują mężczyzn, aby sprawdzić, czy mogą sprawić, że stracą spokój, będą wspominać o swoich byłych, flirtować z innymi facetami, a nawet robić bierne, agresywne komentarze, aby zobaczyć, jak zareagujesz. To klasyczny ruch zaprojektowany, aby sprowokować cię emocjonalnie i większość mężczyzn bierze przynętę. Ale nie ty. Poradzisz sobie z tymi sytuacjami jak stoik, gdy zacznie naciskać twoje przyciski, pozostaniesz spokojny. O! Panowany i całkowicie niezaniepokojony o to, dlaczego to jest. Działa, gdy odmawiasz reakcji, to całkowicie ją rozbraja, spodziewa się, że wybuchniesz, staniesz się zazdrosny lub zaczniesz się kłócić, ale kiedy zachowujesz spokój, wysyłasz jasny komunikat, że nie możesz mnie kontrolować. Pozwól, że dam ci przykład. Powiedzmy, że wspomina o swoim byłym podczas rozmowy. Mówiąc coś w stylu: mój były zabierał mnie do tej niesamowitej restauracji lub tak dobrze się bawiłem z moim byłym zeszłego lata, że próbuję cię podnieść, próbuję sprawić, że poczujesz się nie pewnie lub zazdrosny. Większość facetów zareagowałaby czymś w rodzaju: nie chcę słyszeć o twoim byłym lub dlaczego wciąż o nim myślisz, ale nie o tobie. Nie chcę słyszeć o twoim byłym lub dlaczego wciąż o nim myślisz, ale nie ty. Zachowasz spokój i odpowiesz czymś w rodzaju, że jest spoko, jestem pewien, że był świetnym facetem. Nie dajesz jej reakcji, której szuka, a to czyni cię nieprzewidywalnym. Oto inny scenariusz: ona flirtuje z innym facetem przed tobą, może nawet w grupie większość facetów zaczęłaby się wściekać, próbując prześcignąć drugiego faceta lub złościć się na nią za brak szacunku dla nich, ale stoicki mężczyzna pozostaje spokojny.
Nawet jeśli to trochę kłuje w środku. Nie angażujesz się w rywalizację, po prostu obserwujesz i pozwalasz jej zobaczyć, że nie jesteś zagrożony, jeśli robi to, aby zwrócić na siebie uwagę. Twój spokój sprawi, że będzie się zastanawiać, dlaczego nie reagujesz, a wtedy moc przesuwa się z powrotem do ciebie. Kluczem jest tutaj, aby nigdy nie pozwolić emocjom kontrolować twoich działań, gdy zachowujesz spokój pod presją. Pokazujesz jej, że niełatwo cię wstrząsnąć, a to czyni cię niesamowicie atrakcyjnym. Numer pięć. Skup się na długotermin. Owych celach wielu facetów traci swoją drogę w związkach, ponieważ są zbyt skoncentrowani na tym, co jest dla nich ważne. W związkach, ponieważ są zbyt skoncentrowani na natychmiastowej gratyfikacji, chcą potwierdzenia jej uczucia, wysokiej uwagi lub szybkiej naprawy rozwiązania konfliktu, ale stoicyzm uczy nas grać w długą grę. Kiedy skupiasz się na swoich długoterminowych celach, przestajesz mieć obsesję na punkcie codziennego dramatu w związku. Pomyśl o tym w ten sposób, jeśli budujesz udaną karierę, pracujesz nad swoją kondycją fizyczną i dążysz do rozwoju osobistego, czy naprawdę masz czas, aby dać się złapać w drobne gierki umysłowe? Oczywiście, że nie, masz ważniejsze rzeczy na głowie. A ta zmiana w sposobie myślenia robi dwie rzeczy. Po pierwsze sprawia, że jesteś mniej reaktywny emocjonalnie, ponieważ nie wkładasz wszystkich swoich emocjonalnych nóg do koszyka uwagi kobiety, a po drugie sprawia, że jesteś bardziej atrakcyjny, ponieważ jesteś mężczyzną z misją, a nic nie jest bardziej atrakcyjne dla kobiet niż mężczyzna z celem. Powiedzmy, że spotykasz się z kobietą od kilku tygodni i wszystko idzie dobrze, a potem znikąd zaczyna wycofywać es em es-y, robiąc mniej planów i ogólnie zachowując się zdystansowanie. Większość facetów wpadłaby w panikę i zaczęłaby próbować naprawić sytuację, zaczęliby się niepokoić, zacząć ścigać mocniej i popełnić klasyczny błąd stania się zbyt dostępnym. Ale mężczyzna, który koncentruje się na swoich długoterminowych celach, nie wzdryga się, ponieważ wie, że jego życie nie jest definiowane przez to, czy ta kobieta poświęca mu uwagę, czy nie. Jest zajęty budowaniem swojego imperium, doskonaleniem się i pracą nad swoimi celami, jeśli ona chce być częścią tego journey. Świetni. E, jeśli nie, on nie będzie tracił snu z tego powodu. Kiedy skupiasz się na swoich długoterminowych celach, naturalnie stajesz się bardziej emocjonalnie niezależny, przestajesz potrzebować potwierdzenia od niej, ponieważ otrzymujesz potwierdzenie swoich postępów, osiągnięć i rozwoju, a oto kicker. Kiedy ona widzi, że nie ścigasz jej ani nie dajesz się wciągnąć w dramat, będzie cię przyciągać jeszcze bardziej. Dlaczego? Ponieważ jesteś inny. Nie jesteś facetem, który czeka, aż ona odpisze, jesteś facetem, który jest zbyt zajęty budowaniem swojego Ż. C I A.
który jest zbyt zajęty budowaniem swojego życia, aby przejmować się drobnymi grami. Numer sześć. Unikaj emocjonalnego odwetu. Jednym z największych błędów popełnianych przez facetów podczas radzenia sobie z kobiecymi grami jest emocjonalny odwet. Ona robi coś, aby cię zranić lub sprawić, że będziesz zazdrosny. A twoim pierwszym instynktem jest wyrównanie rachunków. Może ona zaczyna flirtować z innym facetem, więc flirtujesz z inną dziewczyną, aby wzbudzić w niej zazdrość, a może ona cię piecze, więc zaczynasz grać ciężko, aby zmusić ją do gonienia cię. Pozwól mi być krystalicznie czystym, to nigdy nie działa. W momencie, gdy zaczynasz odwet emocjonalny, już przegrałeś, ponieważ reagujesz na nią, a to oznacza, że ona ma kontrolę, pozwalasz jej dyktować swoje działania, a to stawia ją na miejscu kierowcy. Stoicki mężczyzna nigdy nie odwetuje emocjonalnie, ponieważ wie, że reakcje emocjonalne są oznaką słabości, zamiast tego reaguje spokojną obojętnością, jeśli ona jest duchem. Nie ściga jej ani nie zaczyna grać w gry w zamian, po prostu wycofuje swoją uwagę i koncentruje się na sobie, jeśli ona jest duch. E M. Próbuje wzbudzić w nim zazdrość, on nie chwyta przynęty, zachowuje spokój i kontynuuje swoje życie. Powiedzmy, że jesteś na imprezie z kobietą, z którą się spotykasz, a ona zaczyna flirtować z innym facetem tuż przed tobą. Większość facetów albo się wścieknie i skonfrontuje się z nią, albo zacznie flirtować z inną dziewczyną, aby wzbudzić w niej zazdrość. Ale obie te reakcje pochodzą z miejsca niepewności. Zamiast tego zamierzasz zachować spokój i nie angażować się, nie dajesz jej reakcji, której S. Zukę, a to doprowadza ją do szału. Dlaczego? Doprowadza ją do szału dlaczego? Ponieważ właśnie pokazałeś jej, że nie ma nad tobą władzy. Kiedy odmawiasz odwetu emocjonalnego, zachowujesz kontrolę nad sytuacją, wysyłasz jasny komunikat: nie dam się zmanipulować twoimi grami. I oto piękno tego, kiedy nie reagujesz, gra traci swoją moc, albo przestanie w nią grać, albo zda sobie sprawę, że nie jesteś kimś, kogo może kontrolować. Tak czy inaczej wygrywasz. Numer siedem. Komunikuj się jasno i stanowczo. Komunikacja jest kamieniem węgielnym każdego zdrowego związku, ale większość ludzi robi to źle, albo całkowicie unika trudnych rozmów, albo podchodzi do nich ze zbyt dużymi emocjami, co prowadzi do kłótni, nieporozumień i więcej dramatów. Stoicki mężczyzna wie, jak komunikować się jasno i stanowczo, nie pozwalając, by jego emocje wzięły nad nim górę. Oto klucz: spokojnie komunikuj swoje potrzeby i granice. Gdy masz do czynienia z kobietą, która gra w gry, nie musisz krzyczeć, kłócić się ani rzucać oskarżeń, zamiast tego spokojnie wyraź, czego oczekujesz i zostaw to na tym. Powiedzmy, że zachowuje się zdystansowana lub niekonsekwentna i zaczyna to na ciebie wpływać. Większość facetów albo by na nią wybuchła, albo próbowałaby stłumić swoje uczucia, ale stoicki mężczyzna odnosi się do sprawy od razu bez dramatu, mówi coś w rodzaju: hej, zauważyłem, że ostatnio zachowujesz się inaczej, nie jestem pewien, co się dzieje, ale chciałbym wiedzieć, czy jest coś, o czym musimy porozmawiać. Zauważ, że nie oskarżasz jej, nie podnosisz głosu i nie żądasz odpowiedzi, po prostu Po prostu komunikujesz swoją obserwację i zapraszasz ją do wyjaśnienia tego podejścia, rozbraja ją, ponieważ nie przychodzisz z miejsca potrzeby lub emocji, przychodzisz z miejsca spokojnej pewności siebie, a to jest niesamowicie atrakcyjne, gdy komunikujesz się jasno i stanowczo, nadajesz ton relacji, pokazujesz jej, że nie boisz się poruszać kwestii i nie pozwolisz, by rzeczy się zestarzały. To tworzy związek dynamiczny oparty na szacunku i uczciwości, a nie manipulacji i mind games. Numer osiem. Priorytetowo traktujesz własne dobrobyt. Pod koniec dnia najważniejszym związkiem, jaki masz, nie jest z nią, ale z samym sobą. Jest to podstawowa prawda, o której tak wielu mężczyzn zapomina, zwłaszcza gdy są uwikłani w emocjonalne gry i manipulacyjne zachowanie. Jeśli jesteś stale zestresowany, niespokojny i czujesz się, jakbyś chodził po skorupkach jaj, nadszedł czas, aby dokładnie przyjrzeć się temu, na co pozwalasz w swoim życiu. Żaden mężczyzna ani kobieta nie jest wart poświęcenia twojego spokoju psychicznego, szacunku do samego siebie lub dobrego samopoczucia w momencie, gdy stawiasz czyjeś potrzeby ponad własnym zdrowiem. Nie mówię, aby stać się samolubnym lub lekceważyć innych, chodzi o równowagę, gdy priorytetem jest własne dobre samopoczucie, stajesz się bardziej atrakcyjny, a nie mniej. Kobiety są przyciągane do mężczyzn, którzy są uziemieni, którzy znają swoją wartość i którzy nie pozwalają nikomu ich zdestabilizować. Nie dotyczy to tylko związków w każdym aspekcie twojego życia, czy to twojej kariery, przyjaźni czy rodziny, musisz ustalić priorytety. Wyobraź sobie, że spotykasz się z kobietą, która nieustannie wysyła mieszane sygnały, w jednej chwili jest na ciebie napalona, a w następnej zdystansowana i zimna. Zaczynasz kwestionować samego siebie, zastanawiasz się, co zrobiłeś źle, możesz nawet zacząć zmieniać swoje zachowanie, aby dostosować się do jej wahań nastroju. Zatrzymaj się w tym miejscu i żądaj sobie pytanie, jak to wpływa na moje zdrowie psychiczne. Jeśli odpowiedź jest negatywna, musisz podjąć działania, cofnąć się o krok, wycofać swoją energię i ponownie skupić się na tym, co sprawia, że czujesz się dobrze, niezależnie od tego, czy jest to chodzenie na siłownię, praca nad swoim hobby czy spędzanie czasu z przyjaciółmi, którzy naprawdę cię wspierają. Jesteś to sobie winien, aby chronić swój spokój za wszelką cenę, a oto kicker: w momencie, gdy przestaniesz traktować ją priorytetowo i zaczniesz traktować siebie priorytetowo, wydarzą się dwie rzeczy: albo ona rozpozna twoją wartość i zacznie cię bardziej szanować, albo odejdzie. Ponieważ nie może cię już kontrolować. W obu przypadkach wygrywasz: albo uwolniłeś kogoś, kto cię nie szanuje, albo zyskałeś przewagę w związku, pokazując, że niełatwo cię kołysać. W dzisiejszym świecie mężczyźni są bombardowani ideą, że muszą zaspokajać emocje i potrzeby kobiet kosztem własnego dobrego samopoczucia, co jest nonsensem. Priorytetowe traktowanie zdrowia psychicznego, emocjonalnego i fizycznego jest nie tylko atrakcyjne, ale ma zasadnicze znaczenie dla przetrwania we współczesnym świecie randek. Kiedy pokazujesz, że twój spokój ducha nie podlega negocjacjom, natychmiast stajesz się bardziej pożądany i szanowany, więc następnym razem, gdy poczujesz, że twój S P O Q jest zagrożony przez czyjeś nieobliczalne zachowanie, żądaj sobie pytanie, czy jest to warte poświęcenia mojego dobrego samopoczucia. Jeśli odpowiedź brzmi nie, to nadszedł czas na ponowną kalibrację i powrót do tego, co naprawdę ma znaczenie. Numer dziewięć. Ćwicz cierpliwość. Pozwól, że powiem ci coś, czego większość facetów nie chce usłyszeć. Cierpliwość jest najpotężniejszym narzędziem w twoim arsenale, jeśli chodzi o radzenie sobie z kobietami, które grają w gry. Rozumiem, chcesz wyników teraz, chcesz jasności teraz, chcesz wiedzieć, na czym stoisz w tej chwili, ale oto rzecz: kobiety często testują twoich pacjentów, aby sprawdzić, czy potrafisz poradzić sobie z niepewnością w świecie, w którym wszyscy są przyklejeni do ciebie. Świecie, w którym wszyscy są przyklejeni do swoich telefonów, czekając na natychmiastową odpowiedź. Mężczyzna, który ćwiczy cierpliwość, wyróżnia się, jest rzadki, jest cenny, jest tym, który nie pęka pod presją. Jeśli ona nie odeśle ci S M S a w ciągu pięciu minut, nie wariujesz, jeśli odwołuje plany w ostatniej chwili, nie tracisz panowania nad sobą. Pozwalasz rzeczom rozwijać się naturalnie i pozostajesz opanowany. Kobiety przetestują twoją cierpliwość, zanim odpowiedzą na S M S a, będą milczeć przez K. Kilka dni, tylko po to, aby sprawdzić, czy wpadniesz w panikę, czy będziesz mógł gonić je i zgadnij, co większość facetów się na to nabiera, zaczynają podwójne S M S-y pytając, czy coś jest nie tak i próbując naprawić sytuację, ale ty jesteś inny, ćwiczysz cierpliwość jak mistrz. Następnym razem, gdy ona wykona jeden z tych ruchów, zamiast reagować nie rób nic, to jest prawda, nic nie pozwól jej przyjść do ciebie, daj jej czas i przestrzeń na wyciągnięcie ręki, kiedy będzie gotowa, zaufaj mi, ona zauważy, że nie dałeś się nabrać na jej grę, zacznie się zastanawiać, dlaczego jej nie gonisz i to, mój przyjacielu, jest moment, kiedy władza zmienia się na twoją korzyść. Dlaczego cierpliwość jest tak potężna? Ponieważ pokazuje, że nie jesteś zdesperowany, aby ją zweryfikować, pokazuje, że nie jesteś emocjonalnie kruchy, pokazuje, że masz własne życie, własne priorytety i że nie zamierzasz rzucać wszystkiego tylko dlatego, że zdecydowała się wycofać. To czyni cię wyzwaniem, a kobiety uwielbiają wyzwania. Cierpliwość nie polega tylko na czekaniu, aż ona odpisze lub się zaangażuje, ale na opóźnianiu gratyfikacji we wszystkich aspektach twojego życia, kiedy uczysz się ćwiczyć cierpliwość, przestajesz gonić za rzeczami, które nie służą ci na dłuższą metę, przestajesz reagować emocjonalnie na każdą drobnostkę, przestajesz dać się wciągnąć w kolejkę górską emocji, której ofiarą pada tak wielu mężczyzn. Stoicki mężczyzna wie, że dobre rzeczy wymagają czasu, nie spieszy się, nie jest zdesperowany, gra w długą grę. A długa gra zawsze wygrywa, podczas gdy inni mężczyźni walczą o uwagę i natychmiastową walidację. Siedzisz, pozwalając rzeczom się rozwijać i pozostając skupionym na S W O. Ich celach. Pamiętaj o cierpliwości.
Cierpliwość nie oznacza wiecznego nic nie robienia, oznacza czekanie na odpowiedni moment do działania, niezależnie od tego, czy chodzi o związek, karierę czy rozwój osobisty. Cierpliwość pozwala na wykonywanie skalkulowanych strategicznych ruchów, które opłacają się w dłuższej perspektywie. Nie chodzi o natychmiastową gratyfikację, chodzi o trwały sukces. Numer dziesięć. Wybierz, kiedy odejść teraz. Gdy sprawy stają się poważne, istnieje powiedzenie, które mówi, że najpotężniejszą pozycją jest możliwość o odejścia i to znaczy, jeśli nie weźmiesz nic innego z tego filmu, weź to pod uwagę. Wiedza o tym, kiedy odejść, jest ostatecznym ruchem mocy, jest opcją nuklearną, jest kartą atutową, którą większość mężczyzn boi się grać, ale kiedy ją grasz, natychmiast zyskujesz przewagę. Powiedzmy sobie wprost, nie każda kobieta jest warta twojego czasu lub energii, jeśli gra w gry, ciągnąc cię za sobą, nie szanując twojego czasu lub traktując cię jak opcję. Musisz być przygotowany na odejście nie w małostkowy, dramatyczny sposób, ale ze spokojną, cichą pewnością siebie. Oto klucz, kiedy odchodzisz, pokazujesz jej, że nie potrzebujesz jej walidacji, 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 pokazujesz jej, że nie potrzebujesz jej walidacji. Pokazujesz jej, że masz opcję, pokazujesz jej, że twój szacunek do samego siebie jest ważniejszy niż jej aprobata i tutaj jest kicker: przez większość czasu, kiedy odchodzisz, ona będzie cię ścigać. Dlaczego? Ponieważ odejście jest ostatecznym aktem szacunku do samego siebie, a kobiety są przyciągane do mężczyzn, którzy szanują siebie, ale powiedzmy sobie jasno, że odejście nie jest taktyką, aby zmanipulować ją, by cię ścigała, chodzi o poznanie swojej wartości i odmowę zadowolenia się mniejszą wartością. Kiedy odchodzisz, mówisz, że nie będę już grał w tę grę. Jeśli chcesz być w moim życiu, to świetnie, ale jeśli nie, to czuję się doskonale bez ciebie. Jeśli ona ciągle rezygnuje z planów, wysyła S M S do innych facetów lub nie szanuje cię w jakikolwiek sposób, po prostu mówisz, że nie jestem zainteresowany byciem częścią tego tam iż powrotem. Jeśli poważnie myślisz o nas, daj mi znać, jeśli nie, idę dalej bez gniewu, bez frustracji, bez dramatu, po prostu spokojna, zebrana pewność siebie, a potem odchodzisz, nie wysyłasz kolejnego S M S a, nie. Sprawdzasz z jej historii na Instagramie, skupiasz się na sobie, swoich celach i swoim samopoczuciu. I swoim dobrym samopoczuciu i oto surowa prawda, czasami odejście oznacza odejście na dobre, będą chwile, kiedy ona nie będzie cię ścigać, kiedy nie wróci i to jest w porządku, ponieważ odchodząc już wygrałeś, zachowałeś swoją godność, szacunek do siebie i spokój ducha, a zaufaj mi, że są one o wiele cenniejsze niż jakikolwiek przelotny związek. Dlaczego jest to tak potężne? Ponieważ większość mężczyzn boi się odejść, boją się jej stracić, boją się samotności, ale kiedy odchodzisz?
Kiedy odchodzisz, mówisz, że się nie boję, znam swoją wartość i nie godzę się na mniej, ten rodzaj pewności siebie jest rzadki i magnetyczny. A oto najlepsza część, kiedy odchodzisz, uwalniasz się od emocjonalnych gier, przejmujesz kontrolę nad swoim życiem, przestajesz pozwalać komuś innemu dyktować twoje szczęście lub poczucie własnej wartości, a to, mój przyjacielu, jest prawdziwą mocą. Więc masz to dziesięciu potężnych, praktycznych i zmieniających życie sposobów na przechytrzenie każdej kobiety. Gra jącej w gry z twoim sercem, to nie są tylko strategie dla związków. Ich strategie na całe życie, gdy ćwiczysz emocjonalne oderwanie, ustalasz granice, zachowujesz spokój pod presją, priorytetowo traktujesz swoje dobre samopoczucie, ćwiczysz cierpliwość i wiesz, kiedy odejść, stajesz się niepowstrzymaną siłą. Pamiętaj, że nie chodzi o manipulację lub oszukiwanie kobiet, chodzi o opanowanie siebie, chodzi o stanie się mężczyzną, który kontroluje swoje emocje, swój czas i swoje życie. Kiedy stajesz się takim mężczyzną, naturalnie przyciągasz kobiety, które cię szanują, cenią i nie grają w gry, ale oto jest rzecz, to dopiero początek. Te strategie ustawią cię na ścieżce do stania się najlepszą wersją siebie, ale praca nie kończy się tutaj, rozwijaj się, ucz się i stosuj te zasady w każdym obszarze swojego życia. Jeśli znalazłeś wartość w tym filmie, wesprzyj kanał, dołączając do członkostwa w kanale lub subskrybując, co pomoże nam dostarczać więcej wartościowych treści i sprawi, że te informacje będą dostępne dla jak największej liczby mężczyzn. Stwórzmy społeczność mężczyzn, którzy odmawiają bycia manipulowanymi i którzy P R Z ejmują kontrolę nad swoim życiem.